Hejka widzowie, dzisiaj będziemy grać w Adopt Me. Ja już trochę chwilę grałam, e, nie wiem, z jakiś tydzień. E, lubiłam się tradować o- oczywiście. E, no i mam kilka petów, które mogą być fajne dla was. Więc dzisiaj gramy w Adopt Pet. E, nie wiem, czemu mój skin wygląda tak. Ja, ja miałam inny ten, inny skin. Patrzcie w ogóle, jaki outfit zrobiłam. Hobby horse. Albo hobby horse taki. No. No po prostu to są moje skinki, ale chyba zrobię sobie wszystko od nowa. Mm, też sobie myślę, skąd ja mam tu twarz. Um, Okej. Widzimy się, jak zrobię swoją postać. Tak wygląda, ale chyba te okulary sobie zdejmę. Więc okulary zdjęte. Teraz chyba już się zrobiliśmy, więc możemy sobie robić rozgrzyw- rozgrywkę. Yy, ogólnie był jakiś chyba event, ale nie wiem, czy dobrze to powiedziałam. Jeśli nie, to poprawiajcie mnie w komentarzach. Dobra, ja sobie wyjdę, bo nie wiem, co jest, nie wiem, nowego na dworze, czy po prostu w mieście. Dobra. I co tu jest nowego? Mm, ogólnie to są moje peciki. Nie pytajcie, skąd mam tyle kotów. Mam jednego pieska i mam wielbłąda, ale sobie go na razie nie będę nakładać. Mm, Pójdziemy sobie do miasta. Tylko szybko coś jeszcze zobaczę. Siup, siup, siup. No i jedziemy. Teraz y, do mojej, do mojej jakby stylu, by można powiedzieć, przydałby się niebieski rower, ale nie wiem, czy można zmieniać kolory dla rowerów, gdy już się wybrał kolor. Możecie też napisać w komentarzach. Mam siedemdziesiąt pieniążków. No jak mówię, mało, mało grałam. Też krótko. Um, halo? No dobra. No i mnie przeniosło. Dobra. Mm, idziemy tam na środek. O. Dobra. Nikogo tu nie ma, czy mi się nie władowali? Ktoś w ogóle gra, gra na tym serwerze? Grają. Okej. Dziwne. O, ktoś jest. Ktoś jest. No dziwne, bo tu zawsze było dużo e, ludzi. Nieważne. Um, ogólnie nie wiem, co robić. Okej. Nie można się z nią tradować. Zakładamy wielbłąda. Hmm, Okej.
<laughs> Mój wielbłądzie. Mhm, chcesz do szkoły? No chodźmy do szkoły. Nauczymy cię czegoś. Tup, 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 tup. Chodzimy. Jesteśmy. O. No i sobie coś kliknęłam. Co ja kliknęłam? Bo nie przeczytałam, myślałam, że to trade. Mhm, mhm, okej. O, jest dużo ludzi do tradowania. Jest dużo ludzi do tradowania, ale pewnie nikt by nie chciał. Mhm, okej. O, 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 ktoś ma trade'a. Mam wielbłąda. O, coś kota. Cokolwiek. Zobaczymy, czy coś mi da. Uuu. Ej, zamieniamy? Dobra, ja zamieniam chyba. Tylko bez kota. Bez kota tak byśmy mogli zamienić. Bo co to jest? To jest... No nie, i mnie przeniósł. Czemu taki kapelusz? A, ale ten nasz trajdzik, ja go chciałam, ona się zgodziła. A co my tu mamy robić? O, co tu? Mhm, okej. A, ja, ja się trzymam na byku? No i nie rzucił. A nie, nie rzucił mnie. Dobra. Dobra, jestem. No, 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 no i... O, dobra, jestem. Ja chciałam z nią zrobić trajdo. Ja chyba sobie pójdę. Nawet nie wiem, kto to był. Nawet nie wiem, kto to bił. Nie wiem, kto to był. Jeśli bym mu wskoczyła na włoski. A nie. Liczy się jako... Hops. Kiedy to się skończy? Dobra, zobaczymy. Jak to się skończy, to zobaczymy, czy coś dostanę. Dobra, jest dwa, jeden. I co my dostaniemy? Dobra, cofamy się. O, mam jakieś tokeny. Nie wiem, co to jest tak szczerze. Dobra, i gdzie mój trade? Ja chcę mojego trade'a. O, to ta. Kto to? Patrz, mam wielbłąda. To ta? Czy nie, to nie ta? Nie, bo to jedna biega właśnie z tym. Okej, ona... Kto tu biega z tym? Bo ja z nią chciałam trade'a. Gdzie ty jesteś? Ej, tu ktoś był z tym zwierzaczkiem. O, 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 o. Tu ktoś chodzi z tym zwierzaczkiem. To ta, to ta, to ta. Za kim ty chodzisz? Nie, nie ty. Gdzie jest ten zwierzaczek? O, to ten. Kid Goat. Za kim ty chodzisz? Za tym, za, za tobą. To dobra, zróbmy trade'a i patrz. To chyba ten.
Okej. Ja mam tylko takiego. Mogę ci dwa koty dać. Ciekawe, czy się zgodzi, czy nie. No dobra, co ty mi dasz? Czekamy. No dobra, on znowu dał tego smoka i tego, tego, ten Kid Goat. O, i fajne. No dobra, no to ja mogę się zamienić tak. Szczerze, mam jeszcze na tym odcinku. Ja mogę się zamienić, jak chcesz. Chcesz? Czy nie chcesz? No dobra, no to zgadzamy się. Dobra, jak myślicie, czy ten trade jest opłacalny? Raczej tak. No, ta mina, ta mina mówi wszystko. Mhm. Patrzmy. Mhm, okej. No nie, to ten. On ma. Nie wiem, co to znaczy, nie możecie napisać. Mhm, okej, ja ci mogę dać takie coś. Zobaczymy, czy się zgodzi, czy nie. A, ten trade się nie udał, ktokolwiek. Patrzcie, widzowie, jak się traduje. Ja dam mu takie coś, a on mi dał takie. <laughs> Nie no, żart, oglądam kogoś. Spoko, fajny trade. Mm, dobra. Mm, czy ktoś chce trade'a? Ty może. Dobra, zobaczymy. Mam taki, taki trade i zobaczymy, czy ktoś. Mhm, okej. Kolejny trade'ik, zobaczymy. Mam jakiś trade'ik kolejny. Z kimś, nie wiem z kim. No ja dam takie coś, taka oferta. Co ty mi... U, tak, Kid Goat. Tak, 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 tak. Ja chcę Kid Goat. Yes. Yes, yes, yes. K, I, K, I, D. Goat. Kid Goat. Dobra, please. Please, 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 please. Patrzcie sobie, to się może uda. Dobra, będę miała Kid, Kida Goata. I to jest common, a to jest uncommon. Dobrze? Nie. No, co tam? Mam takie coś. No nie wiem, czy się uda. Patrzcie, chce mi dać karocę. Chce mi dać pojazdy. Nie, ja chcę pyta. Ja chcę pyta. Dobra, zobaczymy. Mm. Um, wiesz co? Bye bye. <laughs> Jeśli chcecie kolejny odcinek z Pet um, Adopt Pet, to zostawcie lajka i kto nie subskrybuje, to niech zasubskrybuje. Ja już będę kończyć. Bye!